P K N Orlen w trosce o klientów i pracowników swoich stacji benzynowych każdą z nich do końca października wyposaży w dodatkowe urządzenia oczyszczające i filtrujące powietrze. Również sieci zagraniczne należące do grupy Orlen wprowadzą takie rozwiązania w swoich obiektach.
Urządzenie Sterilis zostało zamontowane na stacjach P K N Orlen w celu poprawy bezpieczeństwa klientów. Urządzenie filtruje powietrze, zarazem eliminuje z powietrza szkodliwe bakterie.
Dla kierowców przygotowano również rozwiązania przyspieszające tankowanie i ułatwiające płatność za paliwo. Mobilny kasjer podejdzie do klienta i odbierze płatność. W całej sieci P K N Orlen tankujący mogą płacić za paliwo bezpośrednio przy dystrybutorze, korzystając z aplikacji Witaj z usługą Orlen Pay. Dzięki temu można zapłacić za tankowanie bez wchodzenia do budynku stacji. Kierowcy, którzy korzystają z aplikacji, otrzymają fakturę i mają naliczone punkty Witaj. Orlen Pay umożliwia nie tylko zakup paliwa, ale również innych produktów dostępnych na stacjach.
P K N Orlen wprowadził również funkcję mobilnego kasjera. Poza tym mamy jeszcze kolejkowanie nalewów oraz aplikację mobilną Orlen Pay. Kolejkowanie nalewów służy temu, aby klient, y, po zatankowaniu mógł sobie spokojnie odjechać na parking, y, natomiast następny klient, y, nie musi, nie musi czekać, aby zatankować swoje auto. Po prostu podjeżdża pod dystrybutor i bezpośrednio może już tankować swój samochód. Mobilny kasjer to jest po prostu pracownik stacji, który, y, pracuje na podjeździe. Możemy go poznać po kamizelce odblaskowej, na którym, y, na której ma z tyłu napis kas-, mobilny kasjer. E, zapłacimy u niego bezpośrednio przy dystrybutorze za zatankowane paliwo. Możemy też, y, kupić, y, produkty ze sklepu.
W asortymencie wszystkich stacji koncernu znajdują się także maski ochronne i płyny do dezynfekcji. Są to bardzo ważne i przydatne rzeczy w obecnym czasie, gdzie panuje i bardzo szybko rozprzestrzenia się COVID dziewiętnaście.
Y, możemy kupić płyn dez-, do dezynfekcji, y, możemy również kupić maseczki. Y, mamy dosyć bogatą ofertę maseczek ochronnych.
Oczyszczacze znajdą się na wszystkich stacjach paliw Orlen w całej Polsce. Jest ich łącznie tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dwa. Na bieżąco będą filtrować i oczyszczać powietrze.